Cześć, tu Marcin z T B G. Dzisiaj pokażę Wam unboxing, czyli zawartość gry Spy Guy wydawnictwa Trefl na pięć lat plus, jeden do czterech graczy, żebyście wiedzieli, za co tutaj płacicie. Najpierw zacznę może jeszcze sobie historyjkę, jaka jest. Seria zuchwałych kradzieży w Treflikowie. W mieście dochodzi do serii kradzieży w biały dzień. Podobno za wszystkim stoi przebiegły doktor Moritz. Jednak dotychczas nie udało się go złapać. Oczy wszystkich zwrócone są na Spy Guy'a, superdetektywa pilnującego prawa i porządku w Treflikowie. Czy Spy Guy złapie doktora Moritza, zanim ten ucieknie z miasta? I opis gry to, że Spy Guy to gra kooperacyjna, w której liczy się bystre oko i ścisła współpraca między graczami. Szukacie poszlak na ogromnej planszy. Im więcej ich znajdziecie, tym szybciej dogonicie doktora Moritza. Czyli mamy olbrzymią planszę, jak już widzicie, tutaj sto jedenaście centymetrów jest tutaj wskazane. I na tej planszy tutaj będziemy losować tutaj karty i będziemy szukać tutaj tylu przedmiotów, ile, ile będzie wskazane na tej karcie. Będziemy starać się, wtedy będziemy szybciej, szybciej biegli, żeby dogonić tutaj tego złego doktora. I tak wyglądało tutaj w skrócie. Zaraz rozpakowuję. A więc będziemy mieli naszego doktora Moritza i Spy Guy'a do wyciśnięcia. Woreczek strunowy, żeby przechowywać pewnie karty. Mamy tutaj jakieś pionki. Tak, a więc to będzie, żeby zaznaczać nasze poszlaki, które będziemy szukać na mapie. I będzie fajnie tutaj przezroczyste, więc będziemy widzieć, co tam znaleźliśmy. Oczywiście mamy także, żeby włożyć tutaj podstawki tutaj naszego Spy Guy'a i doktora Moritza. I op, ciężko wchodzi, ale to dobrze, bo przynajmniej nie będzie wypadać. Tak, i się ładnie trzyma. I oczywiście mamy karty z naszymi poszlakami, ile ich tam będzie. W jedną stronę, w drugą. I co tu mamy? Jak widzicie, trochę tego jest. I te wszystkie przedmioty będą gdzieś poukrywane tutaj na mapie. I w paru sztukach prawdopodobnie będziemy ich szukać. Mamy też oczywiście instrukcję. Sprawdź wideo, instrukcję tutaj mamy tego od razu do zeskanowania. Jedną stronę, drugą.
I rozgrywkę. Nie widziałem tutaj wideoinstrukcji, może będzie tutaj. Także tutaj polecam ściągnąć sobie aplikację, która jest Spy Guy'a. E, tam mamy odliczanie trzydzieści, czterdzieści pięć i minutę. Ile będziemy chcieli tutaj na to przeznaczyć. Według mnie dużo lepiej się sprawdza niż klepsydra, bo nie trzeba na nią patrzeć, tylko pan będzie piszczeć. Więc klepsydra jest fajnym gadżecikiem, ale osobiście tutaj wolę jednak tę aplikację. I mamy też naszą mapę, którą właśnie tutaj rozkładamy i to jest jeden kafelek, a tych kafelków trochę tutaj jest. Drugi. Sami widzieliście tutaj, że mapa będzie miała tutaj sto jedenaście centymetrów, więc trochę tego musi być, żeby to poskładać. Na końcu filmiku jeszcze tutaj pokażę Wam, jak wygląda cała złożona mapa. Osobno tutaj to należy, żeby było widać, jaka ona jest po prostu olbrzymia. I tak, do tego mamy, można powiedzieć, składanie tej puzli, więc też fajna zabawa może być tutaj na, dla najmłodszych. I tutaj mamy także ponumerowane, żebyśmy wiedzieli, w jakiej kolejności będziemy te puzzle tutaj składać. A więc zaraz przejdziemy, tutaj pokażę Wam złożoną mapkę. I super olbrzymia plansza od góry do dołu. sto jedenaście centymetrów. Dobrej zabawy. I już doszliśmy do końca. I tak wyglądała cała duża mapa. No, gra polega po prostu na wyszukiwaniu różnych elementów, których kilka jest ukrytych na całej mapie, łącznie z tymi tutaj właśnie elementów z tych kart, na przykład kota czy butelki. Jak widzicie, sporo jest tego, więc jest tutaj co szukać. I jest tutaj dużo zabawy. No, podczas jednej rozgrywki chyba nawet jednej trzeciej kart nie da się tutaj zużyć, więc naprawdę jest tutaj regrywalna, ciężko zapamiętać, bo to są całkiem małe przedmioty, więc no, zabawa może być tutaj na długie godziny, a nawet jeżeli nam się znudzi, to jest tych wersji Spy Guyów to jest po prostu multum, myślę, że ponad dziesięć albo nawet tutaj około piętnastu może już być, a cały czas wychodzą nowe, więc można także inną sobie kupić, czy wymienić się z kimś innym, kto ma inną jakąś wersję. A gra naprawdę tutaj wciąga, jest kooperacyjna, więc gramy do jednej tej bramki, więc nie będzie także tutaj problemów z tym, że ktoś rzuci się płaczem, bo, bo przegrał, bo albo wygramy wszyscy, albo przegramy wszyscy. Czyli tutaj nie będzie tutaj tego jednostkowego żalu, który nieraz się zdarza przy grach z młodszymi graczami. Więc dziękuję i zapraszam do kolejnych filmików. Na razie, cześć.